ProjektLiderzyZmian to cykl spotkań informacyjnych na temat nowoczesnych narzędzi i metod zarządzania zmianą. W trakcie półtorarocznego cyklu spotkań reprezentanci oraz eksperci firm opiekunów postarają się udzielić odpowiedzi na pojawiające się wśród kadry menedżerskiej problemy i wątpliwości co do kierunków dalszego rozwoju i sposobów zarządzania firmą. Rolę firm opiekunów pełnią TRW Braking Systems Polska Spółka z o.o., Hager Polo Spółka z o.o. oraz Amtra Spółka z o.o.
Wielu przedsiębiorców zadaje sobie pytanie dotyczące tego, czy warto dbać o jakość swojego produktu. Obojętnie, czy produktem jest w tym wypadku fizyczna rzecz, czy usługa, czy technologia, tak naprawdę jakość może stać się istotnym elementem przewagi konkurencyjnej dla każdego przedsiębiorstwa i może być celem samym w sobie. Oczywiście nie możemy tutaj abstrahować od kwestii ekonomicznych, wyników czysto finansowych, ale zarządzanie przedsiębiorstwa poprzez stawianie jakości produktu jako celu dla przedsiębiorstwa może być istotnym elementem do zarządzania pracownikami, do zarządzania procesem, do optymalizacji procesu produkcyjnego czy procesu powstawania samego produktu. Na pytanie, kto w zasadzie powinien zajmować się zarządzaniem jakością i dbać o jakość w przedsiębiorstwie, odpowiem, że każdy z pracowników, każda z osób zaangażowanych w proces wytworzenia produktu. Każde ogniwo jest to istotne od najniższych stanowisk do stanowisk prezesa. Jeśli któreś z tych ogniw nie działa, proces zarządzania jakością jest zagrożony. Oczywiście poszczególne osoby mają większy lub mniejszy wpływ na finalny produkt i finalną jakość produktu. I zwróciłbym tutaj uwagę przede wszystkim na menedżerów średniego i wyższego szczebla, którzy mają największy wpływ na to, jaki produkt finalnie jest wypuszczany na rynek. Jak wspomagać takie procesy? W dzisiejszych czasach menedżerowie i przedsiębiorcy mają cały wachlarz możliwości, które są w stanie pomóc w zarządzaniu jakością. Oczywiście są odpowiednie szkolenia, są odpowiedni specjaliści, którzy potrafią, czy to poprzez szkolenie, czy poprzez audyt, czy poprzez zatrudnienie takiej osoby, pomóc przedsiębiorstwu, pomóc firmie optymalizować procesy produkcji, procesy dostarczania usług, tak aby one były jak najlepszej jakości. Ja za podstawowe źródło wiedzy dotyczącej zarządzania jakością uważam w tym momencie internet.
Jest to miejsce, gdzie tak naprawdę wszelka wiedza jest dostępna. Od niedawna przedsiębiorcy mają nowe możliwości na rynku. Mam tutaj na myśli programy finansowane przez Unię Europejską, chociażby taki program jak Liderzy Zmian. Oprócz aspektów czysto edukacyjnych, czysto szkoleniowych, największą zaletą tego typu programów jest przede wszystkim możliwość wymiany doświadczeń z ludźmi, którzy wprowadzają i optymalizują procesy w celu wprowadzenia zarządzania poprzez jakość, a także czerpanie dobrych wzorców.
W trakcie wprowadzania zmian w firmach często ujawnia się luka kompetencyjna wśród pracowników. Aby dostosować wiedzę i kompetencje pracowników do nowych wyzwań, menedżerowie mogą skorzystać z Europejskiego Funduszu Społecznego. Pracownicy mogą uczestniczyć w szkoleniach otwartych, jak również tych specjalnie dostosowanych do potrzeb firm. Osobom, które chciałyby zgłębić temat, szczególnie polecam działanie 2.1.1, 8.1.1 i 8.1.2 z programu operacyjnego Kapitał Ludzki.
Zmień swoją firmę na lepsze. Korzystaj ze szkoleń i doradztwa. www.liderzy.gar.pl. Kampania współfinansowana ze środków Unii Europejskiej w ramach Europejskiego Funduszu Społecznego.